Dzień dobry, nazywam się Anna Sikorska i witam Was na kanale Górowianka. Dzisiaj spotkanie z książką Nataszy Sochy Nie młodość. Jest to opowieść o dwóch bohaterkach. No, bohaterów jest co prawda więcej, ale dwie są główne. Klarysa i Marta. Marta i Klarysa. Młoda i stara. 30-letnia Marta stoi na rozdrożu życia. Właśnie dowiedziała się, że jest bezrobotna. Była przedsiębiorczą bizneswoman, prowadzącą salon urody, robiła piękne paznokcie. Coraz lepiej jej się powodziło. Życie stało przed nią otworem. Jedyne, czego nie miała, to mężczyznę u swojego boku. Ale czy to jest najważniejsze w życiu? Powoli, systematycznie nabierała w życiu rozpędu. Usamodzielniała się. Dzięki małej pożyczce od rodziców mogła właśnie zainwestować w salon ten urody. Ale miała go na współkę z koleżanką ze szkoły. No i właśnie dzięki tej koleżance jej życie uległo całkowitej zmianie. Bo koleżanka poznała mężczyznę i wyprowadziła się poza Polskę. Razem z wyprowadzką zabrała ze sobą wszystko, co do niej należało. I okazało się, że nasza młoda bohaterka nie była zbyt czujna, zbyt zapobiegliwa. Była naiwna i młoda. Zaufała. I w ten sposób straciła wszystko. Bo czasami niedopatrzenie różnorodnych rzeczy w dokumentach może mieć naprawdę bardzo duże znaczenie. I tutaj bohaterka właśnie przekonała się, że nawet przyjaciołom trzeba patrzeć na ręce. Ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Zmiana otoczenia, zmiana życia, zmiana perspektywy sprawiło, że Marta zaczęła szukać innych dróg, szukać innego sposobu na życie. Oczywiście nie chce podzielić się z rodzicami tym, że jest bez pracy. Dlatego bierze każdą możliwą sytuację, każde możliwe zajęcie pod uwagę. Próbuje być fryzjerką. Co z tego wychodzi? Musicie się przekonać sami. No i trafia do seks shopu, ale tylko na pół etatu. A co zrobić z resztą czasu? W jaki sposób zorganizować więcej pieniędzy, żeby starczyło na wynajem mieszkania, wtedy, kiedy zabraknie już oszczędności? Tutaj z pomocą wchodzą właśnie układy rodzinne, znajomości i w ten sposób Marta trafia do Hebe, domu starców, domu spokojnej starości i tak dalej, i tak dalej, jakby tokolwiek to miejsce nazwać. Z drugiej strony Klarysa. Klarysa jest postacią taką dość żywiołową. To staruszka z temperamentem. Można by powiedzieć taka pikantna staruszka. Samodzielna, przedsiębiorcza, jeżdżąca samochodem. No i nagle gdzieś na skierowaniu zapomina, w którą stronę skręcić, gdzie planowała jechać. Okazuje się, że to już są zaawansowane oznaki demencji. A demencja to nie Alzheimer, więc nie jest tak źle. Ale jest źle, bo jak człowiek znajduje cukier w lodówce, to już nie jest ciekawie. A kiedy dowiaduje się, że opiekujący się nią wnuk dostaje stypendium i musi wyjechać do Wielkiej Brytanii, bo chce wyjechać, bo chce rozwijać swoje pasje, chce się uczyć, chce mieć lepsze szanse, no to pozostaje luksusowy dom starości, Hebe, czyli tam, gdzie trafiła też Marta. I tutaj właśnie w tym miejscu drogi dwóch kobiet, młodej i starej. Starej, która nie lubi młodości, bo widzi w niej wszystkie te naiwne błędy swojej młodości, innych młodości. I młodej, która nie lubi starości, bo widzi, że jej czas też upływa. Że czasami może jest zbyt zgryźliwa, tak jak i ci starzy ludzie. Bardzo szybko się okazuje, że między młodością a starością nie ma za wielkich różnic, że więcej młodych i starych łączy niż dzieli. A jak potoczą się losy tych dwóch bohaterek, musicie się przekonać, sięgając po książkę Nataszy Sochy. Zapewniam Was, że w tej książce znajdziecie bardzo dużo humoru, niesamowicie dużo trafnych wniosków, spostrzeżeń i bardzo ciekawą opowieść kończącą się happy endem. Jak potoczy się życie Marty i Klarysy, przekonajcie się sami i do zobaczenia.